Lekcja pierwsza. Rozpakowywanie i przygotowanie roweru kross. Witamy w nowym cyklu Akademii Mechanicznej Krossa. W dzisiejszym odcinku pokażemy, jak w prosty sposób przygotować do jazdy zapakowany w pudełku rower. Do tej czynności potrzebne będą następujące narzędzia: nóż tapicerski oraz zestaw kluczy pierwszej potrzeby. Imbusy. My używamy do tego zestawu produkcji Krossa. Klucz numer 15. Otwieramy karton. Wyciągamy rower. Jak widzimy, rower przychodzący w kartonie nie jest jeszcze gotowy do jazdy. Do roweru dołączone są osobno pedały, sztyca, siodełko i przednie koło. Karton warto zatrzymać, może przydać się do dalszego transportu. Najpierw wyciągamy z mniejszego kartonu dołączone części. Odcinamy plastikowe opaski. Odczepiamy koło. Usuwamy folię ochronną. Przykręcamy pedały. Tutaj przyda się klucz płaski numer 15. Następnie przy pomocy klucza imbusowego odkręcamy śruby spajające mostek, instalujemy kierownicę w jej środkowej części i skręcamy mostek ponownie. Warto kilkukrotnie dokręcić każdą śrubę, by uniknąć nieprzyjemności na trasie. Mocujemy przednie koło. Stojak na rower na pewno ułatwi sprawę. Dołączony osobno zacisk rozkręcamy i instalujemy szpilkę wewnątrz piasty, tak by nakrętka wchodziła po prawej stronie. Teraz przykręcamy siodełko do sztycy, wsuwając górny czworokąt pomiędzy dwa pręty u spodu siodełka. Mocujemy całość do roweru, wsuwając sztycę i ustawiając siodełko na odpowiedniej wysokości.
Voila! Rower gotowy do jazdy. Zapraszamy na www.kross.pl.